Jeśli tworzysz automatyzację, to zapewne korzystasz z różnych modeli AI. A co, jeśli powiem Ci, że istnieją modele, które możesz uruchomić i z których możesz korzystać w zupełności za darmo na swoim n8nie, n8n. Chodzi oczywiście o lokalne modele AI, dzięki którym masz większą kontrolę nad swoimi danymi, a także nieograniczoną elastyczność i swobodę eksperymentowania bez ponoszenia żadnych dodatkowych kosztów. Właśnie tym zajmiemy się w dzisiejszym odcinku. Pokażę Ci krok po kroku, jak uruchomić lokalne modele AI i zintegrować je z n8nem. Tak więc bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Plan na dziś jest następujący. Chcemy uruchomić AI na własnym serwerze zainstalowanym n8nem, n8n. Do tego potrzebujemy dwóch rzeczy. Pierwsza z nich to silnik, a więc serwer, na którym odpalimy wybrany model, a druga z nich to sam model AI, czyli nasz cyfrowy mózg. W tym momencie znajdujemy się na stronie Ollama i to właśnie tutaj rozpoczniemy poszukiwania naszego cyfrowego mózgu, a więc modelu AI. Ollama to takie bezpłatne narzędzie, które pozwala uruchomić modele AI na Twoim własnym sprzęcie. Link do tej strony, jak i wszystkie najważniejsze linki standardowo znajdziesz w opisie pod tym filmem. Teraz musimy znaleźć nasz cyfrowy mózg, a więc model AI, więc z góry tutaj wybieramy Models. Teraz Twoim oczom wyświetli się cała masa różnych modeli. Otwórzmy sobie dla przykładu DeepSeeka R1. Znajdziesz tutaj chociażby jeszcze Qwena trójkę, Gemmę od Google'a, Bielika, czyli naszą polską dumę narodową, Mistrala z Francji, jest tego cała masa, więc przejdźmy sobie do DeepSeeka, bo jak wejdziemy sobie do DeepSeeka R1, to oprócz tego, że mamy tutaj jego opis, to mamy też pokazane, że ma myślenie, rozumowanie, thinking i mamy coś takiego jak models, czyli pomimo, że to jest model DeepSeek R1, to mamy kilka, kilka różnych modeli. I o co tutaj chodzi? Przejdźmy sobie przez całą tą tabelkę. Pierwszą rzeczą w tabelce, którą omówimy, jest size, czyli wielkość, rozmiar. Jest to oczywiście rozmiar podany w gigabajtach. Chodzi tutaj o to, jaką przestrzeń dyskową musisz mieć wolną, aby zainstalować dany model. Następny jest kontekst, czyli okienko kontekstowe, 128 tysięcy tokenów. Input, czyli dane wejściowe, jakie obsługuje. Ten model obsługuje tekst. Następną bardzo ważną rzeczą w tabelce jest name i nie chodzi tutaj o samą nazwę modelu, czyli DeepSeek R1, a to, co dzieje się po dwukropku, czyli mamy tutaj cyferkę i B. 5B, 7B, 8B i tak dalej, i tak dalej. I chodzi tutaj o to, że B określa miliard od billions, a cyferka przed B określa liczbę tych miliardów, a chodzi tutaj konkretnie o parametry, czyli mamy tutaj DeepSeek R1 dwukropek 8B, czyli ten DeepSeek ma tutaj 8 miliardów parametrów i najprościej mówiąc, im więcej model ma tych parametrów, tym będzie potężniejszy. I tutaj ważna rada dla Ciebie, zanim wpadniesz na przykład na pomysł, aby wytestować DeepSeeka R1 z 70 miliardami parametrów, warto sprawdzić wymagania sprzętowe, bo w przypadku tych na przykład tutaj cyferek jak 671 mogą być kosmiczne Nie dla zwykłych zjadaczy chleba. Jak to zrobić? Ja polecam Ci zrobić tak, że weźmiemy sobie na przykład tego DeepSeeka R1 z 1,5 miliarda parametrów, otworzymy sobie Perplexity czy inne narzędzie AI i zapytamy, mamy coś takiego, jakie wymagania sprzętowe są potrzebne, aby uruchomić lokalnie model DeepSeek R1, 1,5 miliarda parametrów, Enter. I teraz Perplexity znajdzie nam te wymagania, dzięki temu będziemy mogli się upewnić, czy nasz komputer bądź też serwer, jak w moim przypadku, udźwignie taki model. Model DeepSeek R1 to najlżejsza wersja z rodziny modeli DeepSeek, bla bla bla. Tu mamy informację o procesorze, mamy ilość RAMu, hop, 8 GB, 16 tutaj zalecane dla optymalnej wydajności. Więc jak widzisz, tak to działa, tak możesz się upewnić. Więc wróćmy sobie teraz do okienka z naszym modelem. Teraz zajmiemy się instalacją DeepSeeka R1 na naszym serwerze z postawionym n8n. Ja skorzystam z serwera VPS od głównego partnera technologicznego mojego kanału, a więc firmy Hostinger. Uważam, że Hostinger posiada aktualnie najlepszą ofertę, jeśli weźmiemy pod uwagę stosunek jakości do ceny. Na start polecam Ci plan KVM2, z którego sam korzystam, ponieważ jest na tyle mocny, że wszystkie Twoje automaty będą śmigać bez problemu i na tyle tani, że nie zrujnuje Twojego budżetu. Dodatkowym plusem na pewno jest 100 giga przestrzeni na dysku, dzięki czemu będziesz mógł przetestować kilka różnych lokalnych modeli AI, a także darmowe cotygodniowe kopie zapasowe, za które wcześniej musiałem płacić dodatkowo w narzędziu, z którego korzystałem. Tutaj są za darmo, co może nieraz uratować tyłek. Jeśli szukasz sprawdzonego VPS-a, to mam coś dla Ciebie. Kliknij link w opisie pod tym filmem, następnie wybierz interesujący Cię plan, wybierz okres, im dłużej, tym taniej, wiadomo, ja wybiorę 12 miesięcy. Następnie kliknij posiadasz kod rabatowy i wielkimi literami wpisz Robert Host. Kliknij zastosuj i w ten sposób otrzymasz 10% zniżki na wszystkie plany roczne i całość wyjdzie Cię jeszcze taniej, ale pamiętaj, nic co dobre nie trwa wiecznie, więc radzę Ci się pośpieszyć. W tym momencie znajdujemy się na moim VPS-ie z zainstalowanym n8n. Hop, widzimy tutaj informację i to, co musimy zrobić, to kliknąć tutaj terminal przeglądarki. Swoją drogą to fajny feature, którego mi brakowało troszeczkę w poprzednim rozwiązaniu, z którego korzystałem. I teraz spokojnie, jeśli robi ci się słabo na samą myśl o pisaniu w terminalu, to pocieszę cię, wszystko sprowadza się do kilku prostych komend, które musimy tutaj wpisać, a te wszystkie komendy znajdziesz w opisie pod tym filmem. Pierwsza komenda, która nas interesuje, to ta, którą widzisz teraz na ekranie. Klikamy Enter. Ta komenda zainstaluje nowy kontener wewnątrz naszego kontenera z n8n. Nie pomijaj tego kroku, bo jest niezbędny do tego, abyśmy za chwilę mogli zainstalować wybrany lokalny model na naszym serwerze. W tym momencie nasz kontener pobrał się i zainstalował poprawnie. I teraz co robimy, to korzystamy z takiej komendy docker spacja exec spacja kreska it spacja ollama spacja ollama spacja pull i tutaj Dajemy nazwę modelu, u mnie jest to DeepSeek R1, dwukropek 1.5b, czyli 1,5 miliarda parametrów. Tą nazwę możesz sobie skopiować stąd, najeżdżając tutaj i klikając tutaj. No a komenda jest w opisie pod tym filmem, tak jak mówiłem. Wracamy sobie tutaj do naszego terminala, klikamy Enter. Jak widzisz, całość nam się teraz pobiera. Ten model ma chyba 1,1 giga z tego, co widziałem. Tak, 1,1 giga, więc jak widzisz, to się zgadza. Model się pobiera. Widzimy, że wszystko się tutaj zrobiło tak, jak trzeba. Więc teraz możemy sobie uruchomić nasz model, więc zróbmy tak, run. To był DeepSeek kreska R1 dwukropek 1.5b. Hop. Jak widzisz, tutaj wszystko się nam uruchamia. Cześć. Piszesz po polsku. Hop. No, widzimy, że ten model nie jest idealny. <laughs> Odpowiedział w jakimś dziwnym języku. Ale dobra, odświeżymy sobie okienko terminala i zainstalujemy sobie jeszcze jeden model, aby Ci pokazać działanie tego i przejdziemy sobie do n8na. Ponownie znajdujemy się w terminalu, tym razem zainstalujemy model od Spichlerz, czyli Bielika, 4,5 miliarda parametrów, czyli standardowo wchodzisz sobie tutaj, kopiujesz tutaj model, następnie wracamy sobie do terminala, wklejamy komendę docker exec it ollama ollama pull, nazwa modelu, hop, enter. Jak widzimy, model się pobiera, jest 5,1 GB, czyli tak faktycznie jak tutaj było napisane. Musimy zaczekać, aż się pobierze, następnie uruchomimy go i przejdziemy do n8na. Dobra, nasz Bielik się zainstalował, możemy go uruchomić. Hop. Jak widzisz, kręci się, zaraz się tutaj pokażę. Jest już uruchomiony, możemy wyjść sobie z tego okienka. Teraz klikamy zarządzaj aplikacją, aby przejść do n8na. Klikamy Create Workflow. Zainstalowałem ten model na nowym serwerze, żeby pokazać Ci to od początku i nie usuwać wszystkiego z tamtego serwera. Klikamy Add First Step. Teraz wpisujemy Llama, dokładnie Ollama. Bierzemy Ollama Chat Model. Hop. Teraz musimy dać credentiale. Klikamy tutaj Create New Credential. Nie podajemy tutaj API, nic z tych rzeczy, nie potrzebujemy tego. Zamiast tego, jeśli pracujesz na Hostingerze na pewno, to robimy coś takiego, http dwukropek ollama 11434, klikamy Save. Hop, połączyło nam się. Mamy tutaj różne modele, które zainstalowaliśmy. Wybierzmy sobie tego bielika, którego zainstalowałem przed chwilą. Hop, zapiszmy, Command S, Open Chat. Mamy komendę cześć Bielik, co tam u ciebie? Klikamy. Jak widzimy, Basic LLM zadziałał. Bielik tutaj mieli, że tak powiem. Za chwilę powinien nam odpisać. I Bielik nam odpowiedział, hej, wszystko w porządku, a u ciebie? No i w ten sposób zainstalowałeś lokalny model. Teraz możemy sobie go przepiąć, żeby ci pokazać, że to działa. Kliknijmy sobie tutaj.
Weźmy DeepSeeka, hop, zapiszmy zmiany, możemy odświeżyć, żeby mieć pewność, że wszystko się pojawiło. Hop, mamy coś takiego, piszesz po polsku, jak widzisz, kręci się tutaj nasz model. Mamy myślenie, da, piszę po polskim. Widzimy, że trochę DeepSeek nie ogarnia w porównaniu do Bielika, więc jeżeli stwierdzamy, że chcemy przepiąć się na Bielika, to bierzemy Bielika, zapisujemy, co tam Bielik powiesz o sobie, hop, klikamy, co tam Bielik powiesz o sobie. Ten radzi sobie zdecydowanie lepiej niż ten mniejszy DeepSeek, w sensie ten Bielik, bo jest po polsku. Cześć, jestem AI asystentem, który pomaga ludziom w różnych zadaniach. Jak mogę Ci dzisiaj pomóc? Jak widzisz, uruchomienie lokalnego modelu AI na własnym serwerze nie jest takie trudne, jak mogłoby się wydawać i otwiera masę nowych możliwości. Możesz teraz przetwarzać dane lokalnie i eksperymentować do woli, nie martwiąc się o dodatkowe koszty. W tym filmie chciałem przede wszystkim Ci pokazać, że instalacja lokalnych modeli AI na własnym serwerze jest prostsza, niż mogłoby się wydawać. Jeśli to, co dzisiaj Ci pokazałem, jest dla Ciebie wartościowe, to będzie mi miło, jeśli zostawisz łapkę w górę i komentarz, a jeśli jesteś tutaj nowy, to zachęcam Cię do zostawienia suba, bo w ten sposób nie przegapisz kolejnych praktycznych materiałów, które pojawiają się co tydzień na moim kanale. Gwarantuję Ci, że warto, bo mam w planach kilka naprawdę grubych materiałów. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!